Renata Gierszewska, witam Państwa i zapraszam na serwis informacyjny telewizji Teletop Sudety. Pogotowie jest kolejnym etapem współpracy. Polska może nam zazdrościć. Tymi słowami starosta świdnicki Zygmunt Worsa rozpoczął spotkanie, na którym podpisano porozumienie w sprawie budowy nowej siedziby pogotowia ratunkowego w Świdnicy. W trakcie spotkania starosta świdnicki Zygmunt Worsa dziękował za zrozumienie i współpracę. Oznajmił również, że do porozumienia dołączy gmina Marcinowice. Jak twierdzi Alicja Synowska, wicestarosta powiatu świdnickiego, decyzja o budowie pogotowia nie była łatwa.
Jest to zadanie własne powiatu i praktycznie gminy mogłyby do tego podejść w ten sposób, że skoro jest to zadanie powiatu, to niech powiat i pogotowie radzi sobie samo. Jednakże bardzo cieszę się z tego i chcę gorąco podziękować wszystkim udziałowcom, że dało się przekonać, tak? W sumie burmistrzów, wójtów, prezydenta było przekonać najłatwiej, ponieważ to jest bieżący taki kontakt, nasze wspólne spotkania, wspólne inwestycje. Dużo trudniej było przekonać też samych radnych, ale cieszę się, były to też trudne, nieraz były to trudne sesje, w niektórych gminach to wyjątkowo łatwo przychodziło, w niektórych trochę trudniej, ale myślę, że było też to potrzebne, żeby wszystko wyjaśnić, wszystko uświadomić.
Koszt całej inwestycji opiewa na kwotę trzy miliony dwieście tysięcy złotych i dzięki zaangażowaniu wszystkich władz budowa ta będzie możliwa. Aktualna siedziba pogotowia pozostawia wiele do życzenia, choćby ze względu na stan budynku, odległość od szpitala i dojazd.
Ta osoba, która była i korzystała z naszych usług, wie, w jakim stanie technicznym jest budynek. W zasadzie wymaga kapitalnego remontu. Nakłady na ten remont myślę, że byłyby dużo wyższe niż budowa nowej siedziby. Zaletą jest to, że to będzie budynek nowy, że będzie można wykorzystać odpowiednio kubaturę i, i powierzchnię. Będzie to w pobliżu szpitala Latawiec, już w pobliżu, w pobliżu oddziału ratunkowego lądowiska, więc, więc to wszystko to są chyba same, same plusy.
Porozumienie to stanowi doskonały przykład dobrej współpracy pomiędzy samorządami powiatu. Dzięki niemu zapewniona zostanie jeszcze lepsza pomoc w zakresie ratownictwa medycznego dla mieszkańców powiatu świdnickiego.
Jesteśmy już dosyć zaawansowani, jeśli chodzi o ten etap inwestycji. Są podpisane umowy z inżynierem kontraktu, z wykonawcą, czyli praktycznie budowa już będzie się rozpoczynać. Jestem bardzo dumna i zadowolona z tego, że udało się podpisać to porozumienie. Dzisiaj to był taki uroczysty charakter, wymiar. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję w imieniu przede wszystkim pacjentów, mieszkańców naszego powiatu.
Nastąpiło również przekazanie terenu pod budowę nowej siedziby pogotowia ratunkowego w Świdnicy. Do końca listopada bieżącego roku ma tam stać budynek, a do piętnastego stycznia dwa tysiące piętnastego roku budowa ma się zakończyć.
Wielkanoc zbliża się wielkimi krokami, a wraz z nią wszelkie imprezy towarzyszące. trzynastego kwietnia w Strzegomiu po raz szesnasty zorganizowany zostanie jarmark wielkanocny. Jak co roku wybierany będzie najładniej przystrojony stół wielkanocny, skosztować będzie można przeróżnych świątecznych wypieków, a także odwiedzić kiermasz pełen stroików, palm i ozdób świątecznych.
Na szesnasty Jarmark Wielkanocny zaprasza Strzegomskie Centrum Kultury. Impreza rozpocznie się o godzinie jedenastej trzynastego kwietnia od poświęcenia wielkanocnych palm.
Podczas tej imprezy Państwo prezentujecie tradycje wielkanocne, czyli palmy wielkanocne, potrawy wielkanocne, no i, i, i prezentujecie Państwo stoły wielkanocne. To jest naprawdę bardzo, bardzo piękna impreza, gdzie można również zdobyć nagrodę, bo razem z burmistrzem Strzegomia ogłaszamy konkurs, o którym Państwo już wiecie, konkurs na najpiękniejszą palmę wielkanocną, na najpiękniejszy, na najpiękniejszy nakryty i wyeksponowany stół wielkanocny oraz na najsmaczniejszą potrawę.
Przed tym wydarzeniem będzie można wziąć udział w specjalnych warsztatach organizowanych przez S C K. W ich trakcie nauczyć się będzie można między innymi robienia ozdób świątecznych czy też kolorowych palm.
Chcieliśmy Państwa zaprosić siódmego kwietnia, to jest poniedziałek, przed tą niedzielą w Centrum Aktywności Społecznej zorganizowaliśmy o godzinie piętnastej warsztaty, gdzie pod nadzorem naszego plastika, plastyka będziecie Państwo mogli wykonywać sami ozdoby wielkanocnej palmy.
Wstęp na wszystkie wydarzenia jest oczywiście bezpłatny.
Mieszkańcy Skarżyc postanowili nasadzić ponad czterdzieści drzew przy jednej z dróg na terenie wsi. Tak powstała Aleja Lipowa, jak sami ją określają. Na ostateczne efekty ich pracy trzeba będzie jednak poczekać kilka lat.
Na razie widok nie jest może imponujący, ale jak przekonuje nas sołtys wsi, zmieni się to w ciągu kilku najbliższych lat. Jednak już teraz należy dbać o drzewa, aby w przyszłości wyrosły i cieszyły oko mieszkańców wsi i przyjezdnych.
Dzięki Bogu przyjęły się nam wszystkie, wszystkie rosną. No, jedną nam wandale zniszczyli, ale już mamy to drzewko jakby zamówione i, i pewnie w tym tygodniu wsadzimy nowe. Myślę, że więcej wandale nie będą się kusili, żeby to nam zniszczyć.
W sumie posadzono ponad czterdzieści drzewek. Na początku pomysł był taki, aby zasadzić krzewy albo niewielkie drzewka. Postanowiono jednak postawić na lipy.
W tym rejonie lipa jest mocno wrośnięta w teren jeszcze z przed wojny. Niemcy wprawdzie chyba tutaj chyba się dobrze czuje, powiem tak, ta lipa tutaj w tym, w tym naszym rejonie, w tym środowisku i ta lipa tutaj wszędzie występuje. A oprócz tego już tu we wsi mamy piętnaście drzew lip starodrzewa i pomyślałem sobie, żeby nawiązać do tego, co jest, no to wtedy zrodziła się ta myśl, żeby tą aleję obsadzić właśnie lipami.
Zakup drzew oraz ich nasadzenie w całości zostało opłacone z funduszu sołeckiego wsi.
Na niezwykłe wydarzenie zapraszają jedenastego kwietnia jego organizatorzy przed Bazylikę Mniejszą w Strzegomiu. O godzinie dwudziestej grupa młodzieży wraz z katechetą Ireneuszem Miepierszwilem zaprezentuje wszystkim pasję, czyli fragmenty Ewangelii opowiadające o męce pańskiej, ostatnich dwunastu godzinach życia Jezusa Chrystusa.
Misterium Męki Pańskiej to widowisko teatralne powstałe na gruncie dramatu liturgicznego w Europie w dwunastym wieku. W Polsce były reprezentowane między innymi przez średniowieczną historyję o chwalebnym zmartwychwstaniu pańskim. Misteria zanikły w okresie reformacji, ale odrodziły się w dwudziestym wieku.
Najbardziej znane misteria pasyjne to, jak wiemy, Kalwaria Zebrzydowska, chociaż jeszcze, powiedzmy, bardziej większe to te, które powstały właściwie można powiedzieć bardzo niedawno, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Poznaniu i odgrywane są właśnie w Cytadeli Poznańskiej.
Za organizację sceniczną, którą podziwiać będzie można jedenastego kwietnia przed Bazyliką Mniejszą w Strzegomiu, odpowiada strzegomski katecheta Ireneusz Miepariszwili. Wraz z grupą młodzieży przygotują, jak sami twierdzą, niezapomniane widowisko.
My się spodziewamy, że będzie oddanie tego ducha. To jest podstawa. Ja jestem człowiekiem, znaczy jestem katechetą, więc dla mnie to jest podstawa. Natomiast ja też uczyłem się trochę pantomimy, trochę teatru ruchu i wszystko chcę to zaszczepić, więc te wszystkie emocje, których się gdzieś tam nauczyłem, chcę to włożyć i także wielkie emocje. Tutaj też oczywiście to jest sprawa taka, że Strzegomskie Centrum Kultury nam pomaga, więc światła, muzyka i tak dalej to jest na, chyba na dobrym poziomie. Zapraszam serdecznie wszystkich mieszkańców Strzegomia i okolic, być może okolicznych miast, dlatego że myślę, że w naszych okolicach czegoś takiego jeszcze nie było. Jeżeli jest, to, to myślę, że my zrobimy to z Bożą pomocą y, mocno, coś nowego. Y, Więc zapraszamy na jedenastego kwietnia, godzina dwudziesta, tutaj pod Bazylikę. No i gwarantujemy dobre przeżycia duchowe i artystyczne.
A teraz inne informacje z regionu. O Puchar Krzywej Wieży zagrają w najbliższą sobotę młodzi piłkarze rocznika dwa tysiące piątego i młodsi. Na ząbkowickim kompleksie boisk ze sztuczną murawą Orlik dwa tysiące dwanaście spotkają się zawodnicy siedmiu dolnośląskich drużyn. Początek zawodów o godzinie dziesiątej. ósmego kwietnia odbędzie się w Świebodzicach kolejna zbiórka krwi. Krwiodawcy i osoby, które chciałyby po raz pierwszy podzielić się najcenniejszym lekiem, są zaproszone od godziny dziesiątej do Miejskiego Domu Kultury. Jak zawsze na koniec akcji odbędzie się losowanie nagrody niespodzianki, którą tym razem będzie atrakcyjny tablet. Emisja obligacji komunalnych przez gminę Żarów ma zapewnić niezbędne środki własne do ubiegania się o dofinansowanie z Urzędu Marszałkowskiego do budowy basenu w Żarowie. Gotowy jest już projekt, czeka pozwolenie na budowę i wyłoniony w przetargu wykonawca. Teraz wszystko w rękach marszałka. I tą informacją żegnam się z Państwem i do zobaczenia.